Słucham.
Dzień dobry, jestem z grupy niedlascamu kropka p l. Zajmujemy się tropieniem e, oszustw internetowych i niestety padł pan ofiarą takiego oszustwa. E, wiemy, że, wiemy, że obecnie oszuści kontaktują się z panem i namawiają, e, to znaczy teoretycznie handlują z panem.
Tak, tak.
To wszystko, co pan usłyszał od tych oszustów, jest nieprawdą. Niech pan jak najszybciej idzie zgłosić sprawę na, na policję. To wszystko jest nieprawdą, e, mimo to, co oni mówią, bo naj, najprawdopodobniej powiedzieli panu, że e, ma pan jakąś wypłatę, ale trzeba, nie wiem, dziewiętnaście procent podatku zapłacić albo, albo cokolwiek innego, jakąś wpłatę. Pan dalej będzie wpłacał, a żadnej kasy pan nie odzyska z powrotem. To wszystko jest oszustwem. Trafiliśmy do pana w taki sposób, że wykradamy im pliki, tak? I w tych plikach e, było pana imię, nazwisko, numer telefonu i adres e-mail. Na ten adres e-mail wyślę za chwilkę informację co i jak, czym się zajmujemy i, i co robimy i, y, z adresem naszego, naszego kanału na YouTubie. Pan zobaczy, jak wygląda cały proceder i rozmowy również z innymi poszkodowanymi, tak?
Aha.
Bo takich ludzi jak, jak pan poszkodowanych jest bardzo dużo na grubą kasę, tak?
No dobra, a skąd pan jest? Z policji czy...
Nie, my jesteśmy po prostu ludźmi anonimowymi, działamy na zasadzie Robin Hooda. To wszystko, co robimy, trafia na policję, natomiast my nie jesteśmy organami ścigania, my tylko współpracujemy z policją i staramy się ostrzegać jak największą ilość osób.
Dobrze, dziękuję panu za informację pana.
Za chwilę, za chwilkę dostanie pan od nas informację na maila z tym wszystkim, co, co tutaj powiedziałem.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
Dobrze, dziękuję bardzo panu.
Halo?
Halo?
No, słucham.
No to ja słucham, pan dzwoni do mnie.
Aha, no przepraszam. Przepraszam.
No spokojnie, a, a, a co się wydarzyło?
Nic, nic, wszystko w porządku jest.
A gdzie się pan chciał dodzwonić?
Ja zadzwonić chciałem do tego, do znajomego, i wyszło co innego.
No, dodzwonił się pan do grupy niedlascamu kropka p l. Zajmujemy się copieniem oszustów internetowych. Czy padł pan ofiarą takiego oszustwa może?
No tak, właśnie, właśnie, właśnie.
Inwestował pan na rzekomej giełdzie ostatnio?
Tak.
No to się pan bardzo dobrze dodzwonił.
No, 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 wie pan. Ktoś tam do mnie zadzwonić miał odnośnie tego wszystkiego.
My mieliśmy oddzwonić?
No takie coś było, no. Ale trudno.
Czy kontaktował się pa, y, z panem ktoś z, ze wschodnim akcentem może i, i próbował namówić na jakieś wpłaty i tak dalej pieniążków?
Nie, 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 to było coś innego. W każdym razie, że zostałem y, tego, no, oszukany, no.
Inwestycjami giełdowymi pan został oszukany?
Tak.
No dobrze, a może pan coś bliżej powiedzieć?
No ja y, miałem być y, ten, y, no jak to można powiedzieć, płaciłem, płaciłem tego y, w tych, no,
Kryptowaluty?
tak, tak, tak. No i, i tego. I się do mnie...
Halo?
No, słucham.
No bo coś, coś się przerwało. Jeszcze raz. Wpłacił pan kryptowaluty, tak?
Tak.
A dużo pan wpłacił im tych pieniążków?
E, proszę pana, tego e, dwieście, dwieście chyba e, tego, ale to były dolary, na, na dolary.
Aha.
No i, i tam od czasu do czasu do mnie dzwonią, czy ja chcę z nimi dalej, proszę pana, bo że, że płaciłem, a, a dalej z nimi nie chcę tego.
Niech pan nic więcej nie wpłaca. To wszystko jest oszustwem. To, co pan wpłacił, te dwieście tam dolarów, to nie odzyska pan tych pieniędzy, a oni będą pana straszyć, że tam jakiś komornik, że to, że tamto. Wszystko, co, co mówią, jest kłamstwem.
A no, no.
Wszystko. To wszystko jest kłamstwem i będą chcieli od pana, żeby pan jeszcze więcej wpłacił. Niech pan nic nie wpłaca, kompletnie.
No rozumiem.
Niech pan nic im nie wpłaca, kompletnie, zupełnie. Czy y, instalował pan jakieś, e, jakieś programy na komputerze? AnyDesk albo coś takiego?
Nie, nic nie tego, bo nie, oni chcieli, ale ja nic nie robiłem.
Bardzo dobrze. Czy wysyłał pan im e, dowód osobisty albo coś takiego? Jakieś, jakieś dokumenty?
Nie, nic nie wysyłałem.
Nic pan nie wysyłał. No to, no to przynajmniej, przynajmniej plus. Niech pan więcej nic im nie wpłaca. Zupełnie, bo, bo wszystko jest oszustwem. I najlepiej, żeby, żeby poszedł pan na policję i zgłosił sprawę, tak? Opowiedział policjantom, co, co się wydarzyło i zgłosił sprawę.
Aha, aha, w taki sposób, tak?
Może pan się na nas powołać, jak coś, to my opowiemy, tak? Jeżeli, jeżeli tam policjant by miał jakieś wątpliwości, to my, my opowiemy, jak to wygląda, tak?
No rozumiem, rozumiem. No dobra, dziękuję bardzo panu.
No nie ma, nie ma, nie ma problemu najmniejszego. A jak pan do nas trafił tam na, na YouTubie? Pan trafił do nas?
Proszę pana, nie wiem jak to było. Ktoś zadzwonił od was do mnie.
Dobrze, to ja zobaczę sobie bilingi w takim razie. Może i ja zadzwoniłem, nie wiem, bo ostatnio dużo się dzieje u nas. Także dużo, dużo ludzi się zgłasza.
Rozumiem, rozumiem.
Mówię, niech pan, niech pan nie wpłaca, niech naprawdę niech pan nie wpłaca. Wszystko jest kłamstwem. I ich nazwiska, i nazwa firmy, wszyściutko. Niech pan zgłosi jak najszybciej sprawę na policję.
Rozumiem.
A czy robił pan kartą ten przelew, czy, czy normalnie przelewem bankowym?
Oni wzięli nawet. Oni wzięli.
No ale to mieli dostęp do, do pana konta?
Chyba tak.
Czyli instalował pan jakiegoś AnyDeska?
Proszę?
Czyli instalował pan jakieś oprogramowanie, co, co, co panu kazali, tak?
No, oni tylko, że, że tego, że dwieście Euro wpłacę i to będzie wszystko. Oni wzięli te dwieście i, i że mnie ktoś będzie prowadził odnośnie tego konta.
No dobrze, a w jaki sposób wzięli? Bo pan musiał przelać to. I pan podawał numer swojej karty bankomatowej, czy pan zrobił przelew? Czy na pocztę pan poszedł na przykład?
Oni, oni sami to zrobili. Oni sami to zrobili, no.
No dobrze. Czyli zainstalował pan na komputerze coś, tak?
Ja w telefonie, nie wtedy tego, w telefonie.
No to, no ale w telefonie y, pan zainstalował jakąś aplikację, tak? Ze sklepu.
Nie wiem, jak to było. Po prostu nie wiem, jak to było.
Dobrze, y, wie pan co? Mam takie, takie pytanie. Czy ma pan jakiegoś znajomego albo kogoś w rodzinie, którego może pan poprosić o pomoc, który jest bardziej techniczny, żebyśmy my z nim porozmawiali? Chodzi o to, że jeżeli ma pan tą aplikację na telefonie, to oni mają dostęp do tego, do tego telefonu i mogą wszystko zrobić.
Aha, aha, aha.
Bez pana wiedzy. Chodzi o to, jakby pan jakiegoś sąsiada, nie wiem, wnuczka czy, czy, czy kogokolwiek poprosił, żeby przyszedł do pana i do nas zadzwonić i my pokierujemy, co, co trzeba zrobić, żeby usunąć to.
Aha, oni, oni od czasu do czasu dzwonią do mnie.
No tak, ale to, to im niech, niech pan nie wierzy, bo mówię, będą chcieli wyciągnąć kolejne pieniądze. Tylko mają dostęp do pana telefonu. I teraz, czy ma pan jakiegoś znajomego albo kogoś, kto mógłby panu pomóc usunąć tą aplikację?
Aha, aha. Dobra, dobra, dobra. A to będzie jakaś aplikacja?
Mm. Oni panu kazali zainstalować, tak? Aplikację jakąś.
No nie pamiętam, jak to było. W każdym bądź razie mm, e, ode mnie ściągnęli to i powiedzieli, że dwieście, dwieście tych, tych dwieście, e, nie euro,
Euro. dwieście dolarów.
dolarów, tak.
Dobrze, pan mi powie, z jakiego miasta pan jest?
Ja jestem,
E...
Ja sobie zapiszę, poszukamy osoby, która może, może panu pomóc w odinstalowaniu tej aplikacji, żeby oni nie mieli dostępu do pana, do pana telefonu. My się odezwiemy do pana, dobrze? Od, y, zadzwonimy.
Dobrze.
Dobrze? Do pana. Jak znajdziemy co i jak, to, to, to oddzwonimy, dobrze?
Tak.
Do pana.
Tak.
Do, dobrze.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Dyżurny, słucham?
Jestem z grupy niedlaskamu kropka p l. Tropimy oszustów giełdowych, oszustów internetowych. Zadzwonił do nas pan, starszy jakiś dziadek. Jedyne co wiem na, na chwilę obecną to, że właśnie on został tam zrobiony na dwieście dolarów póki co. Natomiast z tego co udało mi się ustalić, ma na pewno na telefonie zainstalowany AnyDesk. I teraz pytanie, jeżeli, bo dzisiaj to już za późno jest, ale czy jutro jakbym zadzwonił bo do niego i się dowiedział o adres, to czy są Państwo w stanie podjechać do niego, zobaczyć, czy wszystko jest ok, spisać ewentualnie jakieś zeznania i...
No jak pan, jak pan będzie, znaczy, bo, bo to jest tak, jeśli pan, jego stan zdrowia nie pozwoli na to, żeby przyszedł do nas, to...
To znaczy, wie pan co, wie pan co, ja panu przerwę. Nie wiem, jaki ma stan zdrowia, natomiast na pewno ma jakąś albo demencję, albo coś takiego, bo on tak naprawdę zadzwonił do nas i się pytał, co, co my chcemy.
Mhm.
Ja mówię, ale to pan dzwoni. Aha, ja dzwonię, bo ja chciałem do kolegi. Mówię, ale to się pan dodzwonił do grupy Nie dla Scamu, zajmujemy się tropieniem oszustw. A no właśnie, właśnie, bo ja tutaj zapłaciłem i tak dalej. Ciężko z nim po prostu dojść do ładu, tak?
Mhm.
A chodzi...
To wie pan co, to zrobimy w ten sposób. Jak jutro pan ustali jakiś jego adres i, i, i cokolwiek, jakieś dane, to ten, to zrobimy w ten sposób, że pan nam da, da nam znać i podeślemy tam jakiegoś policjanta, patrol dzielnicowego, no.
Mhm. Dobra, a jeszcze jedna rzecz, bo jeszcze, jeszcze właśnie to, to jest też ważne, czy ten patrol będzie w stanie zobaczyć i ewentualnie odinstalować mu program AnyDesk, żeby ten zdalny dostęp, bo on mówi, że oni sami tam zrobili przelew, ci, ci oszuści i tak dalej.
Mhm.
Skoro tak jest, to znaczy, że ma ten, tą aplikację, czyli oni mają dostęp do jego telefonu, czyli mogą, mogą po prostu go dalej kukać, że tak powiem, tak?
Mhm.
I, i, i czy jesteście...
Yy, wie pan co, no to znaczy, no to, to jakby nie, nie w naszych zadaniach trochę, ale zobaczy, zobaczymy, co się da zrobić.
Ja wiem, ja wiem, no dlatego...
No jak pan będzie współpra- jak pan będzie z nami współpracował, to na pewno będzie ten, no bo to wie pan, chodzi też o to, jaki ten pan będzie na miejscu.
Dobra. Ja wiem, żeby, żeby zależy jak on.
Jak będzie współpracował, to my, że tak mówię, nieba mu uchylimy, natomiast
Dobra, dobra, ja, ja spróbuję za, załatwić adres od niego.
mhm. No bo wie pan, no faktycznie jak, jak ma, ma, ma ten, ma, jak ma jakieś tam właśnie demencję starczą albo coś takiego, no to faktycznie no to podjedziemy, zobaczymy, co się da zrobić, może jakaś rodzina będzie, bo tam y, dzielnicowy będzie Dzielnicowy na pewno będzie wiedział, kto, kto się nim opiekuje i tak dalej.
Mhm.
No tylko żebyśmy po prostu mieli jakieś imię, nazwisko i, i przy, przynajmniej jakiś a, przybliżony adres, żebyśmy wiedzieli, gdzie szukać pana, nie?
Dobra, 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 to ja, to ja już się postaram i najwyżej.
To tak możemy zrobić, bo i to mówię to na, na, na bieżąco, tam jak ktoś podjedzie i pan będzie współpracował, no to myślę, że nie będzie problemu.
Dobra, dobra, super. Okej, dobra, to, to jutro będę dzwonił w takim razie. Dobra, dziękuję bardzo, do widzenia.
Super, fajnie. No zapraszam, dziękuję, do widzenia.
Halo? Halo?
Słucham.
E, dzień dobry, e, jestem z grupy niedlascamu kropka p l. Wczoraj żeśmy rozmawiali, zadzwonił pan do nas, pamięta pan?
Tak.
E, wie pan co, bo ja tutaj zadzwoniłem wczoraj jeszcze wieczorkiem, zadzwoniłem na policję i oni by do pana podjechali, zobaczyli, czy ma pan tą aplikację zainstalowaną, tą złą aplikację zainstalowaną na telefonie. Czy pan by podał mi adres, na który wysłać policję?
Nie, ja nie mam takiego czegoś.
Proszę pana, sam pan powiedział, że ci oszuści sami sobie zrobili przelew.
Tak.
No to znaczy, że ma pan taką aplikację zainstalowaną.
No chyba tak, nie wiem, nie wiem dokładnie.
No właśnie, no właśnie, czyli cały czas oszuści mogą mieć dostęp do pana telefonu.
No, no do mojego telefonu tak, bo oni, oni dzwonią do mnie, tylko że tak.
No dobrze.
<laughs> Jeden z Polski, drugi skądś indziej, także to oni tego.
No, no dobrze, a, a
Oni podają, że to, oni proszę pana podają, że to e, doradca finansowy.
zgadza się, zgadza się, proszę pana. Zgadza się, to wszystko jest oszustwo. I teraz, czy pan by podał mi adres, na który y, mam powiedzieć policji, żeby podjechali i panu zobaczyli, co ma pan na telefonie, czy coś złego jest na tym telefonie? Podałby pan adres, bo by dzisiaj przyjechała policja, tak?
Aha, aha.
I oni by podjechali, tam policja by podjechała do pana za parę minut i by zobaczyli, czy jest ta aplikacja zła na telefonie i by panu ją odinstalowali, żeby oszuści nie mogli już korzystać z pana telefonu.
Proszę pana. Dobrze.
To podałby mi pan adres?
Tak.
Dobrze, to poproszę.
To nazwisko, tak?
Nazwisko i adres.
E, P S e, trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery.
Tak.
Aha. Dobrze, a jak nazwisko jeszcze?
Moje nazwisko?
Tak, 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 żeby, żeby policji podać.
Dzwonię w takim razie na policję i zaraz oddzwonię do pana, że, że podjadą.
Dobrze, to jest no, blisko. Te prawie tej samej ulicy mieszkają, oni są, policjanci są.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dyżurny policji.
Dyżurny policja. Słucham.
Dzień dobry, jestem z grupy niedlaskamu kropka p l, zajmujemy się tropieniem oszustów internetowych.
Tak.
Wczoraj wieczorem już dzwoniłem i pan powiedział, że jak będę miał większe informacje, to bym zadzwonił. To znaczy tak, zadzwonił do nas dziadek jakiś, najpierw mówił, że jest, teraz się okazało, że jest z, bo właśnie mam, mam jego adres. Generalnie o co chodzi? On y, został zrobiony przez tych oszustów, to znaczy tam wpłacił, a właściwie oni sami sobie wpłacili jakąś tam kasę od niego. E, I chodzi o to, żeby podjechać do niego e, i przejrzeć mu telefon w poszukiwaniu albo jak, znaczy jakiejś aplikacji zdalnego dostępu i żeby mu ją odinstalować, bo on z tego, co się da z nim w ogóle porozmawiać, bo, bo dziadek nie do końca kuma, co się dzieje w ogóle, to on ma tą aplikację dalej na telefonie, także ci oszuści mają dalej dostęp do tego telefonu. Jakbym mógł prosić o wysłanie patrolu, żeby, żeby zweryfikował.
Dobra, jak się ten pan nazywa?
Nie, nie wiem imienia, na nazwisko chyba, o ile dobrze usłyszałem. Mam jego adres, to jest ulica trzydzieści cztery.
Tak. Tak.
Ja tam dzwoniłem, bo obok jest komisariat. Przed chwilą dzwoniłem, ale tam nikt nie odbiera.
Aha. No policjanci są w terenie, także to jest...
No pewnie, pewnie tak. Mówię, to, to małe jest.
Ile?
E, trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery, pan...
Chyba tak. My się zajmujemy tropieniem tych oszustów, docieramy też również do osób poszkodowanych i tak dalej.
Dobrze.
No wszystko, wszystko dokumentujemy na, na kanale na YouTube, to, to może sobie pan zobaczyć, że to żadna ściema i tak dalej. No współpracujemy też z...
Pana godność bym poprosił. czterysta dwadzieścia dwa to jest do pana numer telefonu, tak?
Tak, jak najbardziej. To jest, to jest ten firmowy rzecz.
To jest stacjonarny, bo to jest, bo to jest, to jest...
Znaczy to jest VoIPowy, ale, ale tak, no tutaj, tutaj my, my...
Jasne. A i można na ten telefon się oddz- można oddzwonić, rozumiem, tak?
Można, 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 oczywiście.
Dobra, yy, proszę pana, wie pan, z tym odinstalowywaniem aplikacji to przede wszystkim my możemy jakiekolwiek czynności podjąć wobec czyjegoś telefonu, tylko i wyłącznie za jego zgodą, ewentualnie za zgodą prokuratury.
Ja temu panu tłumaczyłem, teoretycznie się zgodził. On jest, no zresztą sami jak, jak podjedziecie, dojdziecie do takiego wrażenia, że on no niekoniecznie w ogóle wie, co, co jest grane. No zadzwonił wczoraj do mnie, że to ja dzwoniłem do niego. Ja mu mówię, no ale to pan dzwoni. Aha, mówię, a gdzie się pan chciał dodzwonić? No do znajomego. Mówię, jak do znajomego? No dodzwonił się pan do nas, no tutaj do nie dla skamu. A no tak, bo zostałem oszukany. No trzeba go tak na, naprowadzać trochę, nie?
Jasne, jasne. Rozumiem. Dobra, my z panem będziemy rozmawiać i podejmiemy jakieś tam czynności, jeżeli doszło rzeczywiście do oszustwa, to będziemy działać.
Dobra, dobra, super, super, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Słucham.
E, witam jeszcze raz, tam z niedlascamu dzwonię. Wie pan co, no zgłosiłem to, to na policję i mają podjechać. Także niech, niech pan tym e, policjantom, którzy tam przyjadą do pana, e, niech pan pokaże telefon, dobrze? I oni, mówię, oni zobaczą, oni zobaczą, co ma pan na, na telefonie i odinstalują tą aplikację jakby coś.
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, super, super. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dobra, kłaniam się.
Halo?
Dzień dobry, starszy sierżant.
Dzień dobry. Dzień dobry, tak?
Proszę pana, czy pan się tutaj kontaktował z e, pewnym...
Tak, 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 tak.
A ja, a o co dokładnie chodzi?
Już pani mówię. My jesteśmy z grupy niedlascamu kropka p l. E, Zajmujemy się tropieniem oszustów internetowych, giełdowych. Docieramy generalnie do e, poszkodowanych i przyszłych poszkodowanych. I dwa tygodnie temu na komputerze oszustów widziałem numer telefonu tego pana. Zadzwoniłem do niego, żeby go ostrzec, że ludzie, z którymi się kontaktuję, są oszustami. I pan wczoraj do mnie oddzwonił i powiedział coś takiego, że wpłacił tam im jakąś kasę, a właściwie oni sobie sami wzięli, czyli mają dostęp do tego je-, jego telefonu i żeby państwo zobaczyli i usunęli mu aplikację AnyDesk, TeamViewer albo coś takiego do zdalnego dostępu na tym telefonie. Ja tego pana o, y, powiedziałem, że, że tam podjedziecie, żeby współpracował z wami, tak?
Mhm. To może być any, any this, the, e, i jeszcze, jeszcze raz jak ta druga?
AnyDesk, N tak, AnyDesk albo TeamViewer.
Team?
TeamViewer, TeamViewer.
Dobrze. I to jest nie dla scamu kropka p l, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Dobrze, to na razie dziękuję za informację. Jakbyśmy coś jeszcze potrzebowali, to będziemy dzwonić.
Jasne, jasne, dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.